Cześć, siema, Łukasz z tej strony i zapraszam Cię na, zapraszam Was na kolejny odcinek z poszukiwań wykrywaczem metali. Dzisiaj z nami Łukasz i Wojtek. Jezioro, Jezioro Długie w Dobiegniewie chyba, o ile dobrze pamiętam. Wbijamy do wody. Jestem w woderach. Do pierwszego sygnału. Jeszcze nie doszedłem do wody. Ja już mam jakąś sześćdziesiątkę z żelazem. Zryweczkę mam pierwszą. O. No i pierwszy sygnałik to jest osiemdziesiąt jeden. Zobaczmy, czy to dwuja, czy nie. Jest, słuchajcie, stara dwuja. Jest. Już melduję chłopakom, że mam pierwszą monetkę. Mam pierwszą monetkę! I to dwa ziko!
Tak, za całą dychę.
<laughs> No. Przebija trochę na żelazo. Sygnał pięćdziesiąt sześć. Został sam żelazny teraz. Sygnał. I mamy monetkę następną. Słuchajcie. Stara, widać, że stara już tu trochę leży. Co to jest? dwadzieścia groszali. Przed chwilą tu dwa grosze wykopałem. Teraz mamy taki sygnał zrywkowy. Ale kopnę go. Już tak ładnie. Brzydko. O, teraz już jest ładny. Tak przełamuję trochę na żelazo. Jest zryweczka. sześćdziesiąt sześć, to pewnie zryweczka. Nie, to drut. Jeszcze coś innego. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy. Jest nadzieja na coś fajnego. Zawsze dobrze wróży. pięć złotych może być. Na przykład.
Nie, grosik jest. Niestety, tylko grosik. I albo jest jeszcze jeden, albo coś innego. Najgorzej, glinka. Wywalimy co na brzeg.
Ale ma pan ładnie cewkę oklejoną.
Wiesz, taką już kupiłem. Ktoś tak, ktoś tak, że tak powiem.
To była jakaś droższa wersja, co?
Nie wiem, ja bym powiedział, ktoś to zepsuł po prostu wykrywacz, wiesz, przez to.
Przeciekał mu może.
Co?
Może przeciekał.
Przeciekał i tym obkleił, no. Ale <laughs> idzie trafić do różnych ludzi dzisiaj.
dwadzieścia groszy znalazłem jak na razie.
A ja mam dwa złote. Najlepszy mój fant dzisiaj. Wśród kakofonii różnych dźwięków, które spłynęły z plaży do jeziora, udało mi się wyłuskać sygnał osiemdziesiąt sześć. I słuchajcie, i mam. Jest jakaś monetka.
Gruby hajs idzie chyba, dwa grosze.
A! Co ja znalazłem? Słuchajcie. Patrzcie, jestem teraz bogaty. Wojtek się chowa. Jak to wymienię teraz na nasze złotówki, to uciekam z kraju. Jeden euro. Ale ładnie. Ja jestem normalnie dumny z siebie. Idę Wojtkowi pokazać, żeby mi zazdrościł. Zobacz.
Jeden euro.
Jeden euro.
Ja pierdolę.
Ja. Tym niemieckim orzełkiem. Ogólnie sygnał wykrywaczem, ale bardziej na oko. Bym powiedział. Smyczka wystaje tu jakaś. Mogą to być klucze. Nie, to jest sama smyczka.
Może jakaś dobra? Nie. Czy to było to? Tak, to było to. sześćdziesiąt jeden. Taka pewna złotówa bym powiedział. I płyciutka przede wszystkim. Takie sygnały to ja lubię. O! Jest w sicie. I tak jak mówiłem. Złotówa. Pięknie. Już mam trzy złote. Wykopała kapsla. I dziesięć groszali. W jednym dołku było. Słuchajcie, dobrnęliśmy do punktu kulminacyjnego naszych poszukiwań. I ja już wam pokazuję, co ja znalazłem. Śmieciory jak zwykle.
Pożycz trzy złote.
Zaraz. <laughs> Musicie mi wybaczyć, takie żule przyszły.
Kierowniku.
<laughs> Czekajcie, sześć złotych, siedem, osiem i euro.
No.
Czyli całkiem spoko. Jak na tą porę roku, oczywiście. Jak się podobało? Łapy w górę, subiki na dole, dzwoneczki. Wbijać na jakieś tam grupy na Facebooku, typu szukajcie, a znajdziecie, odkrywcy kąpielisk. No i co? Do następnego.